Dzień dobry. Witam Was w pierwszej części filmu egzamin od A do Z na maszynę typu koparko-ładowarka. W pierwszej części tego filmu omówimy sobie pierwsze 10 pytań egzaminu praktycznego, które egzaminator zadaje na egzaminie. Pierwsze pytanie, które sobie omówimy, jest to pytanie dotyczące piktogramów na maszynie. Piktogramy to są wszelakie oznaczenia, w tym naklejki, które mamy przy maszynie, naklejone są na maszynie lub są oznaczeniami, które coś oznaczają. Informują nas o pewnych niebezpieczeństwach, informują nas, gdzie coś się znajduje, lub są to informacje związane z jakimiś nakazami, na przykład nakazem noszenia kasków, okularów, czy też butów roboczych. Ale na egzaminie mamy wskazać trzy dowolne przez siebie wybrane piktogramy na tej maszynie. W związku z tym chciałbym Wam pokazać te piktogramy, które można sobie omówić na egzaminie, zdając chociażby na tej maszynie. Każda maszyna takie piktogramy ma. No to dobra, pierwszy piktogram, spójrzcie. Pierwszy piktogram jest to piktogram, który mówi o tym, żebyśmy się tutaj nie zbliżali, ponieważ jeżeli się zbliżymy, a maszyna jest maszyną łamaną, no to może stać się nam krzywda. Ok, pierwszy piktogram. Kolejny piktogram to mamy piktogram, no chociażby na pompie powietrza zamontowanej przy układzie hamulcowym. Jest to piktogram, który informuje nas, że mamy do czynienia z pompą powietrza, która jest połączona z pompą hamulcową. Mamy również tam informację, jakiego płynu hamulcowego należy używać w tej maszynie. I tym płynem jest płyn DOT 3. Ale mamy na egzaminie to tylko wskazać. W związku z tym nawet nie trzeba tego omawiać, tylko powiedzieć, nie? No tutaj jest, nie. Mamy generalnie piktogram dotyczący układu hamulcowego przy pompie powietrza. Kolejnym piktogramem to jest na przykład piktogram, który informuje nas, że po tej części mamy do czynienia z olejem hydraulicznym. Tu mamy olej hydrauliczny, tu mamy wziernik oleju hydraulicznego, który pokazuje nam ilość oleju hydraulicznego w tej maszynie. No i mamy trzy dowolne wybrane piktogramy. Tych piktogramów jest więcej, bo jak przyjdziemy z drugiej strony, możemy przejść z drugiej strony maszyny, to mamy piktogram chociażby paliwa. Gdy wejdziemy do maszyny, no to oczywiście przy maszynie mamy wskaźniki i dźwignie sterujące, joysticki sterujące, które również są oznaczone, w jaki sposób je używać i do czego one służą. Piktogramem również jest tabliczka znamionowa. No i mamy pierwsze pytanie.
Kolejne pytanie, które może zadać egzaminator, to pytanie związane z układem smarowania maszyny. Układ smarowania maszyny maszyna może być wyposażona w centralny układ smarowania, no i trzeba omówić, gdzie on się znajduje, jaki smar tam jest dodawany, w jaki sposób on działa. Ale gdy nie jest w ten układ wyposażona, no to trzeba wskazać trzy punkty smarne. No to wskazujemy te trzy punkty smarne. W przypadku tej maszyny są to po prostu punkty smarne na sworzniach, przegubach, na tych wszystkich elementach, które muszą być smarowane. My je tylko wskazujemy, no i jeszcze możemy powiedzieć, że no tak dodatkowo, że możemy sprawdzić drożność tych kalamitek. No ale na początku sprawdzamy trzy punkty smarne. Pierwszy punkt smarny, proszę bardzo, pierwszy punkt smarny z kalamitką. Mam kalamitkę, wkładam tawotnicę, kiedy zaczynam wciskać olej i, ale przepraszam, smar, i smar zaczyna wychodzić na sworzniach, to znaczy, że kalamitka jest drożna, a kiedy nic, jeżeli smar wychodzi tutaj blisko kalamitki, nie przechodzi dalej, no to niekoniecznie jest drożna, no i trzeba ją wymienić. No ale dobra, możemy o tym powiedzieć nic niekoniecznie. No i mamy kolejny punkt smarny, kolejny punkt smarny. Są trzy punkty smarne. Koniec, mamy to z głowy. Pytanie, które może zadać egzaminator, to pytanie związane z wskazaniem wyjść awaryjnych w maszynie. Pytanie brzmi, proszę wskazać, gdzie znajdują się wyjścia awaryjne w maszynie. Wyjście awaryjne w tej maszynie, wyjściem awaryjnym w tej maszynie, no to oczywiście są drzwi, które można otworzyć i z nich, i przez nie wyjść, jeżeli są drożne. Ale jeżeli nie, no to mamy kolejne wyjście awaryjne, okno, które otwieramy i wychodzimy, ale wtedy, kiedy jest drożne, bo jeżeli się przewrócimy, wpadniemy w jakiś dół, no to niekoniecznie jest możliwość wyjścia tymi wyjściami ewakuacyjnymi. No ale mamy jeszcze szyby. Szyby też są wyjściem awaryjnym i jeżeli trzeba, to należy ją stłuc. Aby ją stłuc, mamy w maszynie młotek. Tak? Mamy młotek, tym młotkiem tłuczemy i wychodzimy. W niektórych maszynach mamy jeszcze wyjście awaryjne w dachach. A więc otwieramy, po prostu mamy dach, w którym mamy otwór, otwieramy i wychodzimy. Mieliśmy wskazać, wskazaliśmy. Kolejne pytanie to pytanie związane z bezpieczeństwem maszyny. Pytanie egzaminacyjne brzmi: proszę sprawdzić w kabinie, w co jest wyposażona, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo.
Czyli wymieniamy wszystkie elementy, które pomagają nam w tym, żebyśmy bezpiecznie pracowali oraz podczas jakiegoś zagrożenia, żeby te elementy nam pomogły. No to co? Wchodzimy do maszyny. No i takimi elementami, w które wyposażona jest ta maszyna, no i większość, wszystkie maszyny powinny być również to wyposażone, to są pasy bezpieczeństwa. One nas chronią przed wypadkiem, no i generalnie wiadomo, pasy są ważne. Kolejną sprawą związaną z bezpieczeństwem to jest gaśnica. Mamy gaśnicę. Kolejny element to ten młotek, który kiedy trzeba wybić szybę i wyjść awaryjnie szybą, służy nam do tego, żeby to zrobić. Poza tym, jeżeli chodzi o stan kabiny pod kątem bezpieczeństwa, to musimy sprawdzić, czy nie ma tam żadnych luźnych elementów, które mogłyby nam przeszkadzać podczas pracy lub nas uderzyć. No i sprawdzamy jeszcze chociażby wyjście awaryjne, czy jeżeli wyjście awaryjne u góry jest w dachu, to sprawdzamy, czy się otwiera. I tyle. Zazwyczaj maszyny są wyposażone w gaśnicę, pasy bezpieczeństwa i młotek wyjścia awaryjnego. Na egzaminie mamy również pytania związane z gaśnicą. Pytanie brzmi, proszę sprawdzić, czy maszyna wyposażona jest w gaśnicę, a jeżeli jest, to pokazać tą gaśnicę i sprawdzić jej datę ważności. W związku z tym wchodzimy do maszyny, bierzemy gaśnicę, cyk, cyk, pach. Mamy gaśnicę. Ona jest wyposażona, moja, ale dwie gaśnice. Bierzemy gaśnicę i pokazujemy egzaminatorowi. Proszę pana egzaminatora, tu mamy rok produkcji 2025, 5 lat gwarancji i tutaj mamy datę ważności. Data ważności jest wybita i ona jest, słuchajcie, do 32 roku. Teraz te gaśnice są w taki sposób robione, a więc wszystkie informacje znajdują się na nich. I tyle. Ale nie będę mówił. Sprawdzenie układu hydraulicznego. Mamy takie pytanie, jak na nie odpowiedzieć? Układ hydrauliczny w maszynie jest konieczny, żeby nam pracował cały osprzęt roboczy. Jeżeli chcemy sprawdzić cały układ hydrauliczny, to przede wszystkim sprawdzamy ilość oleju hydraulicznego. Tutaj mamy piktogram, który mówi o tym, że w tym zbiorniku jest olej hydrauliczny, a tu mamy wziernik, okienko, które pokazuje, że ten olej hydrauliczny jest. W tej maszynie, jeżeli poziom oleju jest między minimum a maksimum, to znaczy, że ilość oleju jest odpowiednia. Czasami niektóre maszyny mają też piktogramy, które pokazują, w jakiej pozycji należy sprawdzać olej hydrauliczny. Mają tak na przykład koparki, lecz w tej tego nie ma. Ale sprawdzenie oleju to nie wszystko. Żeby sprawdzić olej, żeby sprawdzić czy układ hydrauliczny działa w porządku, to trzeba sprawdzić chociażby zawory. W tej maszynie i wielu innych mamy chociażby zawór przelewowy. Zawór przelewowy zabezpiecza przed zbyt wysokim ciśnieniem. Jeżeli jest zbyt wysokie ciśnienie, to mogą nam popękać przewody hydrauliczne. W związku z tym zawór przelewowy musi przelać nadmiar ciśnienia i nadmiar oleju z powrotem do zbiornika, żeby do tego nie doszło. Ale jak to sprawdzić, czy on działa? Ustawiamy maszynę w bezpiecznym miejscu i podnosimy maksymalnie łyżkę do góry. W bezpiecznym miejscu, mówię, bo jeżeli ten zawór przelewowy nie zadziała, to mogą pęknąć przewody hydrauliczne. Podnosimy na maksa do góry, trzymamy na joysticku sterującym, żeby pompa dalej pompowała i w pewnym momencie usłyszymy charakterystyczne syczenie. W związku z tym to będzie dla nas informacja, że zawór przelewowy przelewa. No i wtedy wiemy, że przelewa, odkładamy łyżkę. Mamy sprawdzony zawór przelewowy. Kolejne zawory to na przykład zamki hydrauliczne, które mamy przy podporach i przy siłownikach. Ta maszyna niestety nie jest w nie wyposażona. Ale jak sprawdza się zamki hydrauliczne? Zamki hydrauliczne to są kwadratowe, metalowe elementy, w których znajduje się zamek sterowany zwrotny, zwany zamkiem hydraulicznym. I aby sprawdzić ten zamek hydrauliczny, należy odpalić maszynę, w daną sekcję wprowadzić olej hydrauliczny za pomocą pompy i palącego się silnika. Pompa wtłacza olej, wyłączamy maszynę. W tym momencie ciśnienie oleju nadal zostaje w siłowniku. Podchodzimy do maszyny i joystickami sterującymi zaczynamy przesterowywać. Jeżeli się nic nie dzieje, to znaczy, że zamki trzymają. Niestety nie mogę tu tego zademonstrować, bo tych zamków ta maszyna nie ma. Aczkolwiek warto na egzaminie o tym powiedzieć. Pytanie o alarm. Nie jest to alarm w domu, ale alarm cofania w naszej maszynie. Na egzaminie trzeba sprawdzić w instrukcji, czy maszyna w taki alarm jest wyposażona, a jeżeli nie jest, no to po prostu stwierdzić, nie jest wyposażona, ale powiedzieć, co zabezpiecza, co powoduje to, że jeżeli cofamy maszyną, jest bezpiecznie. W tej maszynie powoduje, cofamy bezpiecznie, dlatego że mamy kamerę cofania i mamy lusterka. No i to, że mamy kamerę cofania i lusterka, nie stanowi o tym, że jest bezpiecznie, bo jeszcze my musimy się oglądać, patrzeć, mieć oczy wokoło głowy. To wszystko.
Mamy pytania, które pytają o filtr powietrza. Pytanie stosunkowo proste, bo brzmi tak. Proszę, co pan zrobi wtedy, kiedy zapali się kontrolka zanieczyszczonego filtra powietrza? Ja w instrukcji muszę sprawdzić, jak wygląda ta kontrolka, ale nawet jeżeli się zapali, bo nikt mnie nie pyta, jak ona wygląda, tylko ja mam powiedzieć, co zrobię, kiedy się zapali. Jak się zapali ta kontrolka, to po prostu muszę wyłączyć maszynę, wyciągnąć filtr i sprawdzić, czy jest czysty. Jeżeli nie jest czysty, to należy go wymienić. No chyba że można go ewentualnie wyczyścić. Tak, możemy go czyścić, tylko czyścimy go od wewnątrz na zewnątrz, czyli nie do środka, lecz brudy na zewnątrz. I tyle. Sprawdzenie podwozia maszyny pod kątem układu jezdnego. Takie mamy też pytanie. Jak to robimy? Jeżeli chodzi o podwozie maszyny, to podwozie maszyny to jest układ przeniesienia napędu, półosie i koła maszyny, tak? Mamy półosie i koła maszyny. Jedna oś, druga oś. I teraz, jeżeli mamy to sprawdzić pod kątem układu jazdy, to przede wszystkim musimy sprawdzić, czy koła mamy dobrze przykręcone. Przykręcone i przede wszystkim, czy są wszystkie szpilki. W każdym kole osobno. Idziemy do następnego, sprawdzamy również tam. Możemy również sprawdzić opony, no czy jest odpowiednie ciśnienie w oponach. W tych oponach jest to około 3 bar. To też nie znaczy, że czym większa maszyna i większe koła, tym większe ciśnienie. No nie! Czym koła są większe, to tak naprawdę czasami ciśnienie jest mniejsze. No tutaj jest około 3 barów. Sprawdzamy opony, czy te opony nie są wytarte, czy nie są popękane, czy nie są rozwarstwione i czy bieżnik nie jest wytarty do tego wskaźnika. Jeżeli jest wytarty, to opona już nie nadaje się do użytkowania. Czy pierścienie, które są przy oponach, dobrze się trzymają i są zamontowane. Ponadto sprawdzamy również to, czy wał napędowy przykręcony jest dobrze do jednego mostu i do drugiego mostu. Czy trzymają się tam wszystkie śruby i czy są dokręcone odpowiednim momentem obrotowym. No i co? No i też trzeba sprawdzić, czy jak mamy przykręcone koła z drugiej strony, jeżeli jest taka możliwość. No jak nie, no to wiadomo, mamy tu koła. Poza tym w maszynach typu koparko-ładowarki mamy układy przeważnie, układy hydrokinetyczne przeniesienia napędu. W związku z tym, że układ hydrokinetyczny przeniesienia napędu posiada zmiennik momentu obrotowego, czyli przekładnię hydrokinetyczną, trzeba również sprawdzić olej w tej przekładni. Robimy to Na włączonym silniku lub na wyłączonym, w zależności od maszyny. Ostatnim pytaniem, które przerobimy w tym filmie, jest pytanie o układ roboczy oraz sprawdzenie narzędzi roboczych danej maszyny. Tej maszynie, no bo mamy koparko-ładowarkę. Jeżeli chodzi o koparko-ładowarki, mamy przedni osprzęt roboczy i tylny osprzęt roboczy. Trzeba sprawdzić go, czy jest sprawny i dobrze zamontowany. Jak to zrobić i na co tam zwrócić uwagę. Zapraszam. Zobaczcie. Przednia łyżka. Przednia łyżka. Mamy przednią łyżkę. Co mamy sprawdzić przy tej przedniej łyżce? No przede wszystkim, czy ona nie jest popękana, odkształcona, czy mamy przykręcone w tym momencie wszystkie tutaj zęby, czy ten lemierz się nie rusza, nie jest odkształcony, czy nie ma żadnych odkształceń mechanicznych. Potem sprawdzam przewody hydrauliczne, czy przewody hydrauliczne się dobrze trzymają, czy są przykręcone i czy przy nich nie ma żadnych wycieków. Sprawdzamy również złączenia, które są łączone. Na przykład wszystkie śruby, czy te śruby są dobrze poprzykręcane. Jeżeli chodzi o układ roboczy, to nie tylko narzędzia, ale również siłowniki. Czy te siłowniki są na własnych miejscach, czy te przewody są dobrze poprzykręcane, no i czy nie ma z nich wycieków. Mogą być przecieki zewnętrzne i wewnętrzne, ale wewnętrznych nie sprawdzimy, a więc sprawdzamy zewnętrzne. Nie mamy tu. Wewnętrzne też się sprawdza, ale to zupełnie inny film. Idziemy dalej. Mamy tylny osprzęt roboczy. Tylny osprzęt roboczy składa się wysięgnik, ramię, łyżka. Sprawdzamy, czy łyżka jest dobrze zamocowana. W tej maszynie informacją, że łyżka zabezpieczona jest w sposób hydrauliczny, jest ten siłownik. Zapraszam, tutaj trzeba pokazać ten siłownik. Mamy siłownik. Jeżeli ten siłownik jest wysunięty, znaczy, że łyżka jest ściśnięta hydraulicznie. W związku z tym można bezpiecznie nią pracować, a przede wszystkim poruszać się po drogach publicznych. Ponadto sprawdzamy wycieki przy siłownikach, wszystkie złącza, a więc śruby, które są, czy są dobrze przykręcone i czy są na swoich miejscach i czy te wszystkie śruby i sworznie są. Osprzęt przedni, osprzęt tylny. Sprawdzamy. Jest ok. To było pierwsze 10 pytań z wszystkich 30. W następnym filmie omówimy sobie kolejne 10 pytań, a w następnym następne 10 pytań. Dzięki za uwagę i do zobaczenia i usłyszenia.